Bardzo ważną korzyścią z porzucenia koncepcji wolnej woli odpowiedzialności jest pozbycie się niechęci i nienawiści do drugiego człowieka. Co wzbudza naszą największą nienawiść i niechęć? Sam Harris tutaj chyba ma rację. Przypuszczenie, że ktoś w sposób świadomy i dobrowolny chce komuś wyrządzić zło. Że ktoś właśnie, tak jak tutaj powiedział Michał w czasie pytań, że ktoś właśnie tak z chęcią wyrządza komuś zło. To budzi nasz gniew, że to jest dobrowolne. Otóż jeżeli przyjmiemy czy zwrócimy uwagę, że jak wiele okoliczności składa się na to, że ktoś nas krzywdzi, że nie ma czegoś takiego jak wina, to nie ma takiego efektu, że to uśmierza gniew, że to uśmierza nienawiść, że to uśmierza pretensje. To czyni gniew, nienawiść, pretensje bezsensownymi, bo ja nie mogę oskarżyć tego człowieka. W ogóle nie myślę w tych kategoriach. Zastępuję niechęć i nienawiść, zastępuję wyrozumiałość, którą da się doświadczyć tylko, moim zdaniem, oczywiście mogę się mylić, wyrozumiałość, która bierze się z tego, że ja zaczynam zwracać uwagę nie na to, jaki ten człowiek był dla mnie, ale na wszystkie nieszczęścia, które się w jego życiu wydarzyły, które go doprowadziły do tego momentu, że on mnie teraz skrzywdził. I jeżeli cokolwiek odczuwam dla niego współczucie, bo obaj jesteśmy ofiarami tej sytuacji. Porzucenie tego konceptu włącza niesamowitą wyrozumiałość dla ludzi i życie z ludźmi jest po prostu łatwe. Ale